Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. To będzie otwieranie od przyjaciół gifty czwartego, trzeciego, drugiego poziomu. I będzie też ewolucja do Dexu. Dobra, otworzę jeszcze od Judasa. A, jeszcze jedna rzecz. Dobra. Nie wpadł raki. Myślałem, że wpadnie. No i dobra. I jajko na pewno odpaliłem. Tak jest, jajko odpalone. Wolę sprawdzić. I otwieramy po kolei gifty od przyjaciół, gdzie wbijamy czwarty poziom, czyli pierwszy, drugi. Przy wbiciu czwartego poziomu też może wpaść od razu w Lucky Trade. Nie w tym przypadku. Raz mi się tak zdarzyło, to stąd mam potwierdzone info. O, Stardust zostałem. Nie ma. I ostatni, bo tam brakuje 2 dni, jak dobrze pamiętam. Jeszcze sprawdzę, ale chyba dobrze pamiętam. Tak, 2 dni. Oj! Gra mi się włączyła. No i no. Już mi przerwało nagranie. Nie przerwało, dobra. Na pewno, no gra mi wywaliło, no co za chamstwo, chciałem podsumowanie. A mi grę wywaliło, no.
No to zobaczycie, ile expa wpadło. Tu po 200. Idziemy dalej z trzecimi poziomami. W dół, w dół. No, nuże. Ok, otwieramy. 100 tysięcy też się przyda. O kurde. Nie zrobimy sobie tego tutaj. A dobra, to no. Włączmy grupę. To już mam od dawna zrobione. Zostało około 26 minut. I zejdziemy do drugich poziomów. Tylko jeszcze jedną rzecz zrobię. A nie, nie mogę. No dobra. Tym się zajmę potem. Teraz drugie poziomy przyjaźni. Pierwszy. Wszystko się legitnie nagrywa. To są poziomy przy okazji. I zaraz będą nowe wpisy do pokedeksu. Później będę wysłał gifty, jeśli o to chodzi. To mam. I oni może jeszcze otworzą w tym. A tu jeszcze mam jedną osobę. Tego nie mam, nie wyłączam na... No, rzut ekranu. Dobrze. Dobrze, dobrze.
Kolejny drugi poziom przyjaźni. Jemu wyślę. Ale to jest z Krakowa, których giftów nie mam, to też się zrobię rzut ekranu. Bo ja sobie zbieram gifty, to jest takie moje hobby. Dobra, wyślij. Mam już to zrobione, mogę wysłać. Może otworzę, może nie. Tutaj mamy przez ten czas kolejne, o, takiego czegoś nie mam z Gdowa. Wiem, gdzie to jest, ale nigdy tam nie chciałem się iść. Ale już mam. I dobra, jest drugi poziom przyjaźni. Gratki dla niego. No dobra, już nic tutaj nie wbiję. Zobaczmy podsumowanie. 200 expa. Tak. Tak jest, to jest podsumowanie moich friendów trzeciopoziomowych. Patrzcie, jak szybko idzie tam na dole level, niedługo to 40 po prostu bije. Już mi dużo brakuje do 40 dzięki temu. Level to szybko poszedł. Miałem dokładnie 3 558 685 tysięcy Stardust na expa. A teraz mam 4687 i 6, 8, 6 się nie zmieniło. Czyli już niedużo, jeszcze tylko parę czwartopoziomowych i 40 level. O, jest tutaj jakiś ten, jeszcze coś? Czy już mogę przejść do ewolucji? Do dalszej części odcinka. Chyba już mogę przejść. Tak. Dobra, przechodzimy. Nazwałem te Pokemony Evo. I będą 3 i 1 będzie z trade'em. No, ewolucje nie będą jakieś mega potężne IV, ale wam pokażę IV-ki. Jak mam przy okazji włączonego Lucky Egga, czego by nie wykorzystać, by jeszcze dodać jakieś nowe wpisy do Pokedexu na nim.
Teraz ogólnie regionalny Pokémon. Oczywiście ląduję do wpisu do Pokédexu. Uzupełnia mi Pokédex. Fajne cepeki ma. Dobrze. Sirdon nie za genialne cepeki, jak widzicie. I VK znaczy nie cepeki. Cepeki miałem z lepszą IV z 15 ataku, ale to by miał tak mało cepeków, że wolę zrobić większym. Złapię sobie kiedyś jeszcze jednego i się ewoluuje. <coughs> Kolejny wpisik do Pokédexu. No. Piękne zapeki. No i jeszcze Feebas. A, nie pokazałem statystyk, a to powróci i tak się nie zmieniają statystyki, to wam pokażę. O, Podiga akurat weszedł. Akurat Podiga mam. <laughs> Też nie zaganiane cepeki. A Podiga fajny. Pokémon szybko. Nim się zaliczy, bo może jeszcze się mi uda, że wejdę w trade'a. I jeszcze jeden nowy wpisik będzie. Przez trade'a. Ale też nowy wpisik. Trade, trade. Wpisik przez trade'a. Co by tutaj dać? Nie wiem, dobra. Na razie. A ja dam w takim bądź razie. A nie, że będzie Latias. A ty. Najgorszy Latias, chociaż nie, bo teraz muszę CP ustawić. Najgorszy Latias to jest ten. Dobra. Bo i tak to będzie kosztować 800, 80, no 800 Stardustu. Tak, specjalny trade.
I dzięki temu uzupełnię sobie Pokédex. Nie raki. Wpisik do Pokédexu. Tam IVki wzrosło, no troszkę. Tak, healing widzę, że spadł. Tak, spadł, dobra. I podsumowanie tego wszystkiego. Tyle expa wpadło jeszcze dodatkowo. I wyniki. No, jeszcze tylko wbiję dwa poziomy czwartopoziomowe i mam 400 level. A najszybciej dwa poziomy czwartopoziomowe będą z tą osobą i jeszcze z drugim kontem Bogdana, gdzie są niewidzialne serca. Aha, no dobra, okej. A jak się tutaj kliknie, to i tak widać te serca. Czyli za 12 dni będę miał na pewno 400 level. No. To cóż. I no to w sumie tyle mam chyba. Masowych ewolucji nie robię. Legendy nie mam. Nic już nie mam do roboty. No dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No cześć. Bye.